Hej siemczko, witajcie, z tej strony Gileon i dzisiaj w sklepie siódmego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i co dzisiaj mam nowego skina, czyli przygodowy skórek za tysiąc dwieście, tak się tutaj prezentuje, wraz z stylem Lego, który jest już dostępny na nowym trybie od dzisiaj i bananompas, bananowy bijak za pięćset, sparing z cieniem za dwieście, walka z cieniem za dwieście, zestaw ciemny strzelec za tysiąc pięćset, ciemny strzelec za osiemset, też wraz ze stylem Lego, czyli chyba wszystkie albo większość skinów, y, w sklepie dostały, y, style tutaj w sklepie, także ciekawe. Czyste cięcie za pięćset, cichy lot za osiemset, zestaw drużyny przytulanek za tysiąc dwieście, jeśli mamy malowanie i lotnie, dowódczyni drużyny przytulanek za dwa tysiące, przytulny podróżnik za osiemset, przytulna łapka za osiemset, misiolot za tysiąc pięćset, zestaw żołnierzyki za sześćset, jeśli mamy malowania, plastikowa poborowa za osiemset, plastikowy piechur za osiemset, zestaw brygada manekinów za siedemset, jeśli mamy kilof i malowanie, manekin za tysiąc dwieście, łepetyna za pięćset, aura za osiemset, paluch rybny za tysiąc dwieście, czaszkownik za tysiąc pięćset, bombowe barwy za tysiąc dwieście, świętowanie za dwieście, pakiet galaxy za cztery tysiące, mi tyle pokazuje, bo mam cały zestaw, a normalnie ten zestaw, jeśli nie macie żadnego itema, kosztuje dwa tysiące osiemset, zwiadowczyni galaxy za dwa tysiące, gwiezdne uderzenia za tysiąc dwieście, celestia za osiemset, zestaw kompania kuligu za tysiąc sześćset, jeśli mamy strażnika z czerwonym nosem, najeźdzca-renifer za tysiąc dwieście, dolf za tysiąc dwieście, strażnik z czerwonym nosem za osiemset, łoś złoś za osiemset, nowy pakiet zadań ratowania świata za trzydzieści siedem złotych i mamy w nim ratowanie świata i tysiąc fałdolców. I nowy darmowy pakiet zadań prawdziwi odkrywcy, tutaj jest za darmo oczywiście, czyli mamy w nim strój, plecak i P D konta, spoko. Maniaczka za osiemset, Skorpion za osiemset. Patka za osiemset. Egzekutor mroku za osiemset. Piruet za dwieście. Ociekaj smakiem za pięćset. Piechurka popychacza za osiemset. Fortuna za dwa tysiące. Zamaskowany cień za tysiąc pięćset. Dabowanie za pięćset. Lama Kadabra za osiemset. Izabel za tysiąc pięćset. Krzaczor za tysiąc dwieście. Zawadiaka za osiemset. Iskra za tysiąc dwieście. Papier, kamień, nożyce za dwieście. Taniec klepaniec za pięćset. Czerwona Jade za osiemset. Bezlik barw za osiemset. Tłuk za tysiąc pięćset. Dżunglowa zwiadowczyni za osiemset. Z nogi na nogę za pięćset. Ujęcie hashtag czternaście za dwieście. Baci za tysiąc dwieście. Strażniczka zwiadu za osiemset. Ladako za tysiąc pięćset. Headbanging za pięćset. Zakręć biodrami za pięćset. Nie ma już dzisiaj D C, Gwiezdnych Wojen, Czasu Świąt, Eminema, szafki Courage J D i szafki Rexa. Także co, jeśli sklepik wam się podobał, to pamiętajcie, subzonę, łapka w górę, kod Gileon w sklepie, a ja się z wami żegnam. Siemneczko.